Cześć! Witaj na kanale Budżetownia, gdzie wspólnie uczymy się dbać o finanse domowe. Znajdziesz tutaj bardzo transparentny budżet rodziny 2+2, wszystkie moje metody i triki budżetowe, więc jeżeli taka tematyka Cię interesuje, to zapraszam do subskrypcji tego kanału. Dzisiaj ze sporym opóźnieniem, ale mimo wszystko podsumowanie maja i budżet na czerwiec. Ponieważ jesteśmy już w drugiej połowie czerwca, to nie będę tego budżetu rozpisywała na kartce, na tych moich kartach darmowych do pobrania, tylko pokażę również status czerwca na moim arkuszu. Przy okazji podejrzymy, jak nam idzie i czy czerwiec zapowiada się obiecująco, jeżeli chodzi o oszczędności. Dzisiaj też zobaczysz w całej okazałości pierwszą zakładkę miesiąca. Każdy miesiąc w arkuszu budżetu domowego składa się z kilku zakładek, ale ta pierwsza jest w cudzysłowie najważniejsza, bo ona właśnie podsumowuje i agreguje dane. Dosyć często na tym kanale przewija się pytanie o to, co to znaczy rozliczać się ze samym sobą, więc jeszcze raz właśnie tym razem na przykładzie maja pokażę Ci, co to znaczy i jak to wygląda w moim przypadku i pokażę Ci to bardzo dokładnie, krok po kroku, więc zapraszam do oglądania. Już na początku tradycyjnie wspomnę, że jeżeli szukasz prostego, ale dobrego narzędzia do trakowania swoich wydatków i do analizowania postępów, to zapraszam Cię serdecznie na stronę arkusz.budzetownia.pl i do dołączenia do grona naprawdę wielu użytkowników, którzy są z tego arkusza bardzo zadowoleni. On został stworzony na wzór planera papierowego, dlatego ma taki niestandardowy układ. Bardzo dobrze się go ogląda właśnie na tablecie czy na telefonie, gdzie mamy taki pionowy układ monitora, powiedzmy, wyświetlacza. Każda zakładka jest przystosowana do druku na formacie A4, więc jeżeli nie jesteś fanem wielkich, rozbudowanych Exceli, tylko właśnie lubisz papier, ale chcesz, żeby narzędzie liczyło za Ciebie, to zapraszam Cię serdecznie do poczytania o tym narzędziu. A teraz płynnie już przechodzimy do podsumowania maja. I zacznę może od wpływów. U nas standardowo trzymamy się cały czas tego założenia, że od stycznia roku 2025 mamy stałe kwoty, które zakładamy. Od marca one się zwiększyły o 2000 zł i przeznaczamy tutaj łącznie 16 tysięcy złotych na budżet rodziny 2+2, z czego sam budżet, czyli koszty stałe, koszty zmienne i koszty roczne celowe rozpisujemy na 14 tysięcy złotych, a 2000 złotych nadwyżki z założonego budżetu od razu przeznaczamy na inwestycje. Naszym celem jest przeznaczenie na te inwestycje 20 tysięcy złotych w tym roku, dlatego zaczynając od marca mamy właśnie równo 10 miesięcy, 10 razy 2, wiadomo. Podsumowując maj, mogę od razu powiedzieć, że Nadwyżka majowa poszła na zasilenie konta IKE mojego męża. Mój mąż poprzez IKE inwestuje w ETF-y, wybiera te bezpieczniejsze opcje, jak na przykład S&P 500. Uwzględniając te 2000 zł, które przelewamy sobie od razu na inwestycje w ramach zasady płać najpierw sobie, no to nasze oszczędności miesiąca maja wyniosły 2800 zł. No i teraz, czy faktycznie zaoszczędziliśmy równo 800 zł, bazując na tym, co wydaliśmy? No nie, ale właśnie, ponieważ ja później odkładając te nadwyżki nie chcę się rozdrabniać na jednogroszówki czy nawet na jakiekolwiek monety, dlatego też rozliczam się sama ze sobą, żeby właśnie sobie do takiej kwoty to zaokrąglić i za chwilę Ci pokażę, jak to robię krok po kroku. Jak to na przykładzie tego maja, jak to wyglądało. Zacznę może od tego, że na koszty stałe standardowo z 4000 zł zostało nam prawie 360, co jest dosyć dobrym wynikiem. W kosztach zmiennych przy założonych 6000 zł mamy tutaj 440 zł oszczędności. Było trochę mniej, ale zaraz właśnie opowiem, co z tym się zadziało. Przejdę może do kosztów rocznych, do których wpłacam co miesiąc wraz z moim mężem 4000 zł, ale jeszcze zanim, to tutaj gdzieś na ekranie właśnie powinno wyświetlić się zdjęcie, na którym pokazuję Ci, jak wyglądał bilans przed tym rozliczeniem się z samym sobą. I przechodząc teraz do kosztów rocznych, jak widzisz na zdjęciu tego screena, kategoria prezenty została przekroczona o 11 zł i 3 grosze, tak, bo mamy tam założone 300 zł, tyle mieliśmy wpłacone, a wydaliśmy 311 i 3 grosze. Natomiast na wyjazdy wydaliśmy 3920 zł i 60 groszy. No i teraz, w jaki sposób doprowadziłam do tej okrągłej sumy? Po pierwsze, w zakładce z kosztami rocznymi rozliczyłam sobie te prezenty, tą góreczkę, te 11 zł i 3 grosze dopisałam sobie do rachunku wyjazdów. Wówczas wyjazdy podniosły się do kwoty 3931 zł i 63 grosze. Postanowiłam zaokrąglić to do pełnych 4000, a te 68 zł i 37 groszy, które tutaj były w tej puli jeszcze, dopisałam po prostu do kosztów zmiennych, dzięki czemu podniosłam oszczędności. Nadal nie było to równe 800 zł, brakowało mi jeszcze 10 zł 41 groszy, żeby mieć pełne 800 zł tutaj na górze. I te 10,41 wpisałam sobie jako koszt na czerwiec. Wpisałam to już w kategorię nieplanowane w miesiącu czerwcu, a tutaj po prostu dopisałam sobie te 10,41.
Czy trzeba to robić tak skrupulatnie i rozliczać się co do każdej złotówki? Jasne, że nie. Każdy robi tak, jak uważa i tak, jak lubi. Ja po prostu bardzo lubię to rozliczanie się ze sobą takie mega dokładne. Taka po prostu już jestem i to sprawia mi przyjemność i dzięki temu wiem dokładnie, gdzie jest każda moja złotówka, więc jeżeli się z takim podejściem nie zgadzasz, to pamiętaj, że to jest w porządku, ale w porządku jest również to, że ja to lubię i tak chcę i będę robić. Mamy zatem 800 zł tutaj nadwyżki. Jeżeli oglądasz mnie pierwszy raz, to dodam tylko, że jeżeli chodzi o oszczędności z założonego budżetu, czyli te niewielkie, przeważnie niewielkie kwoty, które uda mi się jeszcze zaoszczędzić z kosztów stałych i kosztów zmiennych, bo tylko z tych kategorii jestem w stanie cokolwiek oszczędzić, dlatego że w kosztach rocznych nie rozliczam się w odniesieniu do miesiąca. Co miesiąc wpłacam te 4000 zł i tutaj nie jestem w stanie niczego zaoszczędzić, a wydaję je różnie. Więc jeżeli z tych 10 tysięcy złotych uda mi się coś zaoszczędzić, tak jak w maju 800 zł, to te pieniądze w formie gotówki trafiają do różnych wyzwań oszczędnościowych i to też możesz na moim kanale zobaczyć. Czy coś mogliśmy zrobić lepiej w tym miesiącu? No pewnie tak. Patrząc na nasze wydatki, rzuca się w oczy to, że przekroczyliśmy kategorię na wynos. Chodzi tutaj o jedzenie poza domem. Przekroczyliśmy też, na szczęście bardzo nieznacznie, kategorię żywność. Mniej więcej od marca tego roku obserwuję, że nie jestem w stanie już, nie jestem za bardzo w stanie zaoszczędzić w tej kategorii żywność. Faktycznie koszty jedzenia poszły do góry. Napisz w komentarzu, czy Ty też to odczuwasz. My odczuwamy to bardzo i kolejny miesiąc z rzędu te 2200 okazało się takie na styk albo nawet lekko za ciasne, więc nie mam tutaj za bardzo możliwości obniżyć sobie tego założenia. Wreszcie kategorii, przekroczyliśmy jeszcze kategorię dzieci o ponad 160 zł. Reszta kategorii, tak można powiedzieć, prawie że na styk. Nie było źle. Myślę, że te oszczędności 800 zł to jest całkiem niezły wynik, patrząc na to po prostu, jak mi szło w poprzednich miesiącach. Co jeszcze chciałam tutaj powiedzieć, to my założyliśmy, że oszczędności na kosztach stałych, czyli te 360 zł, które tu widzisz, do tej pory cały czas szło w wyzwanie 100 kopert. My tam odkładamy na nasze wyjazdy różne wakacyjne. Natomiast oszczędności z kosztów zmiennych zasilały różne wyzwania, ale w pierwszej kolejności takie wyzwanie roczne 5000 zł. I ponieważ te oszczędności w poprzednich miesiącach były niewystarczające do tego, żeby to wyzwanie 5000 zł uzupełniać na bieżąco, to postanowiliśmy teraz całe te 800 zł właśnie przeznaczyć na to wyzwanie. Na przełomie maja i czerwca mieliśmy kilka dodatkowych wpływów finansowych. Sprzedaliśmy motor, do tego ja dostałam nagrodę jubileuszową, także mamy trochę dodatkowych wpływów, takich nie aż takich małych, więc Je sobie tutaj na różne wyzwania również przeznaczamy i o tym więcej może trochę później, może w następnym odcinku. A teraz myślę, że z podsumowania maja będzie to wszystko. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie tego, w jaki sposób ten arkusz i ten budżet prowadzimy, no to oczywiście zachęcam do zadawania tych pytań w komentarzach. Mam też nadzieję, że to rozliczanie z samym sobą jest już jasne. Jeżeli nie, no to również zachęcam do zadawania pytań. Dzięki temu zabiegowi, jak widzisz tutaj w kategoriach kosztów rocznych, ja się nie rozdrabniam i nie muszę później w tych kopertach rozmieniać tych banknotów na jakieś drobne kwoty, a tym bardziej nie muszę trzymać tam żadnych monet. Ja koszty roczne i fundusze celowe prowadzę w formie gotówkowej. Jest to moja świadoma decyzja, ponieważ ja w każdym odcinku chyba to powtarzam, że uważam, że każde gospodarstwo domowe powinno trzymać pewną część swoich zasobów w gotówce i ja po prostu nie trzymam tych pieniędzy w jednej kopercie gdzieś w szufladzie, tylko po prostu sobie rotuję nimi między segregatorami. Mam określoną kwotę tych pieniędzy, jaką chcę, żeby po prostu ona w gotówce była w domu. No i tego się trzymam. I między innymi właśnie koszty roczne i fundusze celowe prowadzę w formie gotówkowej. Będzie mi zatem dużo łatwiej to wszystko prowadzić, mając takie właśnie zaokrąglone kwoty w tej kolumnie wydane. I tak robię co miesiąc i właśnie w ten sposób się ze sobą rozliczam i staram się zawsze, żeby po pierwsze w kosztach rocznych mieć takie ładne zaokrąglone kwoty, ale również w tych oszczędnościach założonego budżetu, może niekoniecznie całe takie setki, ale przeważnie staram się, żeby tam po prostu była taka kwota w miarę okrągła, którą mogę później swobodnie do jakiegoś wyzwania włożyć. Dobra, ja się przełączam na czerwiec i maj podsumowaliśmy, więc przechodzimy do czerwca. W taki sposób się to dzieje. Otwieramy sobie listę i wystarczy wybrać miesiąc, na który chcesz się przełączyć. Arkusz został przeładowany, ja już widzę czerwiec i to jest bardzo fajne właśnie w tych arkuszach Google'a, że one działają sprawnie i szybko i na każdym urządzeniu, na którym jesteście zalogowani na swoje konto Google. Możecie tutaj zobaczyć w napisie czerwiec w prawym górnym rogu, że budżetownia jest w tym arkuszu i klika dokładnie na tą komórkę. Poza tym, że trzymam tablet w dłoni, to mam jeszcze przed sobą monitor komputera i również na komputerze jestem zalogowana na ten arkusz aktualnie i właśnie dlatego widać to podświetlenie. Także widać od razu, kto na nim pracuje, w którym miejscu się znajduje i tak dalej. I za to bardzo lubię właśnie arkusze Google'a, więc jeszcze raz polecam. A tutaj już widzisz aktualny status mojego czerwca. Przeważnie kiedy nagrywam te filmy, to robię to na początku miesiąca i wówczas budżet na kolejny miesiąc rozpisuję na moich kartach i tak pewnie zrobię z lipcem, natomiast ponieważ jestem mocno spóźniona z tym czerwcem, no to już zrobimy to na arkuszu.
Jestem bardzo dumna z siebie i z mojego męża, że już praktycznie pół roku udaje nam się wytrwać w naszych postanowieniach finansowych i w naszym podejściu do budżetu. I tutaj znowu możesz zobaczyć, że w czerwcu również przeznaczyliśmy 16 tysięcy złotych na nasz budżet. Z wynagrodzeń takich głównych mamy tutaj 13 tysięcy złotych. Mamy jeszcze drugie wynagrodzenie dodatkowe, z którego mamy kwotę wpływu 1400 złotych i te pieniądze są dla nas gotowe już od pierwszego dnia miesiąca i w okolicy 11 dnia miesiąca, 10, 11, 12, różnie to bywa, wpływa 800 plus, my mamy dwójkę dzieci, więc jest to 1600 złotych. I jak zwykle nasz budżet zakłada 4000 zł na koszty stałe, 6000 zł na koszty zmienne i 4000 zł na koszty roczne i fundusze celowe, co daje nam 14 tysięcy złotych, a 2000 zł nadwyżki idzie od razu jako nadwyżka właśnie na nasze inwestycje. I również te czerwcowe wpływy, ta czerwcowa nadwyżka poszła na zasilenie konta IKE mojego małżonka. Po pół roku myślę, że mogę też się wypowiedzieć na temat tego podejścia, że nie rozpisuję dokładnie kosztów stałych i za resztę po prostu całej kolejnej części budżetu, tylko zakładam sobie te 4000 złotych i po prostu liczę na to, że się w tej kwocie zmieszczę, a nawet trochę oszczędzę. I powiem Ci, że uwielbiam to podejście i jestem nim zachwycona i myślę, że zostanie już ze mną na stałe. Mogłoby się wydawać, że nie jest tak prosto ustalić sobie jedną kwotę na koszty stałe, która będzie adekwatna przez cały rok. Natomiast nie ukrywam, że to by się nie udało, gdyby nie ten arkusz budżetu i cały poprzedni rok, który w nim prowadziłam. Bo dzięki tym statystykom, podsumowaniom, tabelom takim zbiorczym z całego roku i tak dalej, nie miałabym tej wiedzy. A tak po prostu mogłam sobie sprawdzić, jak te koszty stałe wyglądały w każdym miesiącu poprzedniego roku, gdzie były większe, gdzie były mniejsze. Uwzględniliśmy oczywiście jakąś tam inflację i te podwyżki, na przykład, no nie wiem, wywóz nieczystości z roku na rok drożeje i stwierdziliśmy, że te 4000 zł będą takie właśnie na styk w tych miesiącach cięższych, czyli w naszym przypadku są to miesiące zimowe, a będzie nam się udawało troszeczkę tutaj zaoszczędzić właśnie w tych miesiącach ciepłych, gdzie mamy rachunki za gaz dużo niższe. Ta decyzja była podyktowana również tym, że bardzo chcieliśmy uzbierać na wyjazdy wakacyjne, między innymi z tych oszczędności w kosztach stałych. Nie chcielibyśmy ruszać naszej, nie wiem, poduszki finansowej, czy funduszu awaryjnego, czy po prostu, wiesz, oszczędności naszych nie chcemy ruszać po to, żeby pojechać na wakacje. Więc jest to taki dosyć trudny i wyśrubowany cel, żeby na wyjazdy wakacyjne znaleźć te pieniądze gdzieś tam dodatkowo i w budżecie. No ale Ambitne cele też powodują to, że nam się bardziej chce nad tym tematem pracować i bardziej się staramy. I to się póki co udaje. 6000 zł na koszty zmienne i na chwilę obecną ten rozkład per kategoria również mamy stały już od 6 miesięcy. Na żywność przeznaczamy 2200 zł, chemia dom 300, żona 600, mąż 400, dzieci 500, paliwo 800, zdrowie 200, na wynos 300, rozrywka 200 i nieplanowane 500. Na chwilę obecną ten miesiąc wygląda fantastycznie dobrze, ale nie zapominajmy, że jeszcze mamy prawie 10 dni, więc to się na pewno bardzo mocno zmieni, tym bardziej, że czekają nas takie większe zakupy związane z jakimiś zapasami, na przykład zapas kawy i tak dalej. Już jest kilka kategorii bardzo mocno wyśrubowanych, a nawet przekroczonych. Przekroczyliśmy kategorię zdrowie i to dosyć mocno, bo praktycznie dwukrotnie, a to jeszcze nie koniec niestety. Chemia dom również jest dosyć istotnie przekroczona. No i w kategoriach żona, mąż i dzieci też już jesteśmy gdzieś tam powyżej 80% wydanych pieniędzy. I teraz możesz zobaczyć w nieplanowanych te 10,41, które sobie dołożyłam jako koszt po to, żeby mieć okrągłe 800 zł oszczędności w maju. Pokażę jeszcze nasze wpłaty na koszty roczne i fundusze celowe. Tutaj się również niewiele zmieniło. Mamy 16 kategorii. Na dom wpłacamy 200 zł, na ogród stówkę, na prezenty niezmiennie co miesiąc 300, okazje 500, auta 700, święta 200, urodziny dzieci 200, ubezpieczenie domu 150, przeglądy w domu 100, na wyjazdy 900, podatki 50, szkoła 100, stomatolog 100, ortodonta 100, okulista 200, kominek 100. No i to są właśnie te 4000 zł. W pierwszych miesiącach roku można było zobaczyć, że wydajemy w kosztach rocznych i funduszach celowych mniej niż wpłacamy. I mówiłam cały czas o tym, że ta karta się niedługo odwróci i to się właśnie zaczęło dziać. Już w maju wydaliśmy w kosztach rocznych 4300, a wpłaciliśmy 4. Natomiast mogę już pokazać, jak wygląda czerwiec, a to jeszcze nie koniec, bo dopiero mamy 2/3 czerwca za sobą. W czerwcu wydaliśmy już prawie 8000 zł w kategorii koszty roczne i fundusze celowe. No i teraz biorąc to pod uwagę, łatwo sobie wyobrazić, że gdybyśmy po prostu żyli inaczej i w tych pierwszych miesiącach, kiedy tych wydatków aż tyle nie było, po prostu te pieniądze przepuszczali, no to taki czerwiec na przykład byłby dla nas bardzo ciężki finansowo i ciężko by nam było te pieniądze skądś wziąć. Lipiec zapowiada się Podobny. Mieliśmy jedno wesele w czerwcu i będzie jeszcze jedno w lipcu i to takie, na które naprawdę bardzo dużo środków nam pójdzie. Na samochód wydaliśmy prawie 3200 zł już w tym momencie. No i mamy tutaj bardzo mocno przekroczoną kategorię wyjazdy, dlatego te 2000 zł, których tutaj nie widzisz, bo mamy 900 zł na wyjazdy w czerwcu, więc te 2000 pójdą właśnie, zostaną dołożone ze sprzedaży motoru. Bardzo dobrze zapowiadają się też koszty stałe. Na chwilę obecną mamy niecałe 2700 wydane. Myślę, że tutaj jeszcze coś się pojawi, ale nie aż tak dużo. I to jest pokłosie tego, że w ubiegłym miesiącu, mimo że nie był to bardzo zimny miesiąc, zapłaciliśmy duży rachunek za gaz, ponieważ nie zrobiliśmy odczytu na czas. No i takie błędy też się zdarzają, dlatego ta nadwyżka w kosztach stałych była bardzo mała w maju i dzięki temu mamy ją tak dużą w czerwcu. I w końcu będziemy mogli właśnie tutaj te pieniądze również przeznaczyć na wyzwanie 100 kopert i na nasz taki fundusz wyjazdowy. Rozpisywanie budżetu w tym arkuszu to jest naprawdę czysta przyjemność. Tutaj jest w ogóle przycisk, który powoduje importowanie danych z innej zakładki, gdzie po prostu w kilka sekund nazwy kategorii zostają przenoszone, więc naprawdę zajmuje to minimum czasu, kiedy już masz wyrobiony ten nawyk spisywania wydatków, chociaż co te 2-3 dni, żeby sobie usiąść na te 10 minut i spisać wydatki, to naprawdę prowadzenie tego wszystkiego no nam już tak weszło w nawyk, bo wiadomo, to jest po prostu budowanie nawyku. Jeżeli ktoś nigdy tego nie robił, to wiadomo, że na początku będzie to dla niego w jakiś sposób problem, mimo że to tylko 10 minut. Ale to jest 10 minut czegoś, czego nigdy ta osoba nie robiła, więc to na początku zawsze jest w jakiś sposób niewygodne, ale kiedy już wchodzi w krew, to po prostu ciężko się rozstać. Ja powiem Ci, że ja już się z tym arkuszem nie rozstanę nigdy i bardzo lubię ten stan, kiedy wiem, że jestem w stanie, kontrolując właśnie nasz budżet, zmieścić się w tej kwocie i jeszcze przy tym inwestując, a wszystko, co udaje nam się mieć ponad, mogę po prostu sobie bezpiecznie odkładać i wiedząc, jakie będę miała przychody w danym miesiącu, ja już z góry wiem, ile będę miała tych pieniędzy odłożonych. I to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Myślę, że to już wszystko w dzisiejszej części. Podsumowałam maj, rozpisałam czerwiec, no nie rozpisałam, właściwie pokazałam, jak zrobiłam to wcześniej. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podobał, że wyniesiesz z niego coś dla siebie i dla swojego budżetu. Jestem bardzo ciekawa, jak idzie Ci w czerwcu, jak do tej pory to wygląda, więc jeżeli masz ochotę, to podziel się tą informacją w komentarzu, a ja bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i życzę Ci dobrego dnia. Cześć!